Cześć, witam Was na moim kanale i w dzisiejszym filmie pokażę Wam przepis na krewetki z masłem i czosnkiem. Najpierw myjemy krewetki. Następnie kroimy czosnek. Następnie wrzucamy na patelnię masło, a gdy masło już się rozpuści, dodajemy do tego czosnek. I smażymy czosnek, aż się lekko przyrumieni. Teraz na patelnię wrzucam krewetki, smażę je z każdej strony przez 5 minut. Teraz dodaję 2 łyżki natki pietruszki. Wszystko mieszam. A więc tak się prezentują gotowe krewetki. Teraz możemy je przełożyć do talerza. Tak się prezentują krewetki już na talerzu. Jeżeli się Wam film spodobał, to zostawcie łapki w górę oraz subskrypcję na tym kanale. No i do kolejnego odcinka, to pa pa!